Czy wiesz, że jedna rada gminy, miasta czy powiatu może zużywać nawet trzysta tysięcy kartek papieru rocznie? Już ponad trzy tysiące radnych w całej Polsce otrzymuje dokumenty na sesje i komisje w formie elektronicznej, na swój komputer, tablet lub telefon. I nie marnuje papieru. W ciągu ostatnich kilku lat już ponad sto pięćdziesiąt samorządów w Polsce zdecydowało się zinformatyzować pracę swojej rady. eSesja to najpopularniejszy w Polsce kompleksowy system zarządzania pracami Rady Gminy, Miasta i Powiatu. Jego podstawowym zadaniem jest elektroniczna dystrybucja materiałów. W prostej i intuicyjnej aplikacji radny otrzymuje dostęp do pełnego kalendarium posiedzeń, porządków obrad oraz projektów uchwał z wszelkimi załącznikami. Za pośrednictwem aplikacji docierają do niego również komunikaty oraz aktualne wiadomości dotyczące pracy Rady oraz jego samorządu. eSesja porządkuje również dyskusje na sesjach. Radni na swoich urządzeniach mogą zgłaszać chęć zabrania głosu. eSesja to także najpopularniejszy w Polsce system do głosowań. W samym tylko dwa tysiące szesnastym roku przeprowadzono za jej pośrednictwem ponad siedemnaście tysięcy głosowań. Dużym atutem systemu jest też automatycznie tworzony portal Rady, gdzie każdy mieszkaniec może podejrzeć wszystkie posiedzenia radnych, wszystkie wyniki głosowań, a nawet zobaczyć transmisję wideo z obrad. Potrzebujesz więcej informacji lub chcesz bezpłatną prezentację w swoim urzędzie? Skontaktuj się z nami w w w kropka e sesja kropka p l.